By trudne sprawy zniknęły gdzieś, niech twoje serce rozwiąże je. Trudne sprawy.
Akcja rozgrywa się w małej miejscowości Zalesie, gdzie niedawno przeprowadziła się rodzina Rembałów. Czteroosobowa rodzina nie może znaleźć stałego miejsca zamieszkania, ponieważ ich 17-letni syn sprawia im kłopoty wychowawcze, utożsamiając siebie i swoje życie z Michaelem Jacksonem. Bogumiła i Bożydar zastanawiają się, gdzie popełnili błąd i co dzieje się z ich synem. Chcą mu pomóc, lecz sami nie wiedzą jak. Twierdzą, że zrobili już wszystko. Sam Franek nie widzi żadnego problemu. Jest zbulwersowany zachowaniem środowiska, w którym żyje.
Franiu to takie dobre dziecko, ale od pewnego czasu ma kłopot z osobowością. Mówi, że jest tym, no tym, no, tym czarnym, co się odmurzynił. Bardzo chcielibyśmy, żeby był normalny, ale nie mamy na niego żadnego wpływu. Idę włożyć pranie.
Spytali mnie, jak się nazywam. No to powiedziałem, że nazywam się Michael Jackson. Urodziłem się 29 sierpnia tego 1958 roku. W wieku 6 lat zacząłem grę w zespole The Jackson's Brothers. Na początku grałem na tamburynach i na kongu. Potem zespół zmienił nazwę na The Jackson's Five.
Co ty gadasz? Nie jesteś żadnym Michaelem, nie nagrywasz żadnych płyt. No.
Stary się nie znam. W przeciągu 8 lat wydałem 6 albumów. Pierwszym takim albumem lepszym był Got to Be There. Zdobył on pierwszą nagrodę World Music Award.
Mój brat powinien się leczyć. To jest jakiś totalny oszołom. Jak ja się mogę do niego przyznawać? Ludzie! Mówi, że wydał jakiś album, Thriller czy coś, wytwórni Epic Records albo jakoś tak, w 1982 roku albo jakoś tak. No i jak to się było spotykać przy takim bracie? Ludzie! Ja się nie będę przyznawała. Co za rodzina!
My z mężem i dziećmi nigdy nie wyjeżdżaliśmy. Nawet na wakacje. Raz to byliśmy w Częstochowie. Mamy nawet z niej wodę święconą. Mogę pokazać. A on mówi, że w 1987 roku był w trasie koncertowej Bad World Tour i zagrał 123 koncerty. 123! I wierzcie, ile ona trwała? 16 miesięcy. Tylko czemu ja nie zauważyłam, że go w domu nie ma? Muszę iść do obory. Ja jestem biała. Mój mąż też jest biały. Nasi dziadkowie i rodzice też byli biali. A on mówi, że był czarny. Tylko przeszedł jakąś chorobę, vitiligo, czy jakoś tak. I stał się biały. I jeszcze mówi, że go media prześladują, że jakieś operacje plastyczne przeszedł. A on, że tylko nosa i podbródka.
Tydzień temu była Akademia. Mój brat, jak to on ma w zwyczaju, no musiał wywalić jakąś scenkę. No i wychodzi na środek holu i mówi wszystkim, że on jest królem popu. No, wszyscy w brech, no bo co to niby ma być za akcja, nie? No, a ten jeszcze dorzuca, że album ostatnio wydał Danger, Dangerous i jakoś tak. I jeszcze mówi, że wszyscy mu będą brawa bić, bo to będzie hit sezonu, hit tego lata. No, po prostu jakaś masakra. Co za siara. Ja już tego dłużej nie wytrzymam.
Oglądam telewizję cały czas, to moje hobby. Oglądam wszystkie programy, Vive, Polsat, MTV, ale nigdy nie widziałem mojego Franka. A przecież rozpoznałbym swojego syna. A on mówi, że nagrywa program My Diner Witch, Michael, coś takiego. A zwycięzcy tego programu będą zjeść z nim kolację. No a przecież ja z nim zjem codziennie, no i nie ma żadnego szału, prawda? Nie wiem, czy moi się fascynują.
Rodzice krzyczą na mnie, że chodzę na wagary. No ale przecież ja musiałem się jakoś do trasy koncertowej przygotowywać. Trasę obejrzało około 4 milionów ludzi. Chwila, ta czwórka mi coś przypomina. Aha, 4 zawały mojej starej. Grałem gdzieś też koncert w jakiejś Polsce, ale szału nie było. Powie mi w ogóle, gdzie ta Polska jest?
Znosiłam wszystko dzielnie i mężnie. Ale kiedy mój syn przyszedł i oznajmił, że wziął ślub z jakąś Lisą Presley, myślałam, że dostałam trzeciego zawału. A on zaczął mnie uspokajać, żebym się nie denerwowała, bo miesiąc ślubu to już długo, że mu się znudziło, że biorą rozwód. Wtedy byłam pewna, że to już czwarty zawał. O moje biedne serce! Na szczęście mam mojego męża Bożydara i wiem, że on mnie nigdy nie opuści. I będziemy razem do końca życia.
Kiedy dowiedziałam się, że zostałam ciocią, byłam przerażona. Przecież jestem taka młoda, ja nie mogę być ciotką. Ludzie. Ale brat pocieszał mnie, co prawda, że będę miała darmowe wizyty w gabinecie u pani dermatolog, jego nowej żony. Od dawna miałam problemy z trądzikiem. Nadal w sumie mam. No, zaoszczędziłabym trochę. To nawet niezły pomysł.
Wybieram się do kościoła na wieczorną mszę w intencji mojego syna, by odzyskał rozum.
Mój syn, ja.
To nieprawda, stary kłamie. Skończyłem z tym. Dzięki pomocy mojego przyjaciela Eltona Johna dedykuję mu tą piosenkę. Przeznaczam dużą ilość pieniędzy na pracę charytatywną. No nieraz jest tak, że idę do sklepu na dziady, do lumpeksu po 2 złote i kupuję tak z 5-6 kilo na wagę. No nieraz też jest tak, że stara lepi pierogi 2-3 dni. No i później jeździ taki mleczarz. I on te wszystkie rzeczy zbiera. No i bardzo mi się to opłaca, bo ostatnio dostałem nagrodę też, nie wiem, jak się nazywała, ale opłaca mi się, bo dużo kasy za to dostałem.
Żeby on sobie myślał być innym aktorem albo piosenkarzem, ale on sobie wybrał akurat Michaela. Przecież on był oskarżony o molestowanie dzieci. Ale niby wycofali zarzuty, ale ja i tak myślę, że on to zrobi.
Ostatnio jak byłem gdzieś, dostałem 8 nagród od londyńskiego biura rekordów Guinnessa. I kto jest królem?
Chyba cię pogrzało, jak tak, to jestem królowa brytyjska.
Już niedługo rozpoczną się moje koncerty. This is it! Już nie mogę się doczekać.
Synu, opamiętaj się! Michael Jackson nie żyje! Przeczytałam o tym w internecie. Umarł przez podanie propofolu.
To dobry czas, by umrzeć, mój synu.
Po paru miesiącach w rodzinie Rembałów zaszły zmiany. Franek nareszcie zaczął normalne życie. Znalazł przyjaciół i akceptację środowiska, a jego relacje z rodziną uległy znacznej poprawie. Po konsultacji psychologicznej oraz zaczerpnięciu specjalistycznych porad u lekarzy, którzy po obejrzeniu reportażu zdecydowali się pomóc Frankowi, podjęto kurację snickersową, po której zdecydowanie mniej gwiazdorzy.